Słubickie Towarzystwo Muzyczne zorganizowało po raz trzeci polsko-niemieckie warsztaty przyrodnicze. Tym razem tematem była Przyroda w obiektywie dziecka. Z naszą kamerą zajrzeliśmy do Społecznej Ogólnokształcącej Szkoły Muzycznej w Słubicach podczas ostatniego dnia warsztatów połączonego z ich podsumowaniem.
Uruchomiliśmy kolejną pasję i uruchomiliśmy jakby kolejny tą, ten element artyzmu. Te dzieci, obserwując przyrodę, okiem obiektywu pokazały, że tak naprawdę zatrzymywały się w, w tej chwili i, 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 i ten uchwycony element, który dzisiaj też możemy zobaczyć na wernisażu podsumowujących warsztaty, dzieło sztuki. Ja muszę przyznać, że niewiele zdjęć było zrobione z komórki. Podobało mi się to, że każdego dnia one na początku już pytały, kiedy dostaną aparaty. Tutaj dzięki panu Gerardowi i pani Renacie taki sprzęt został wyposażony. Oni też jakby wprowadzili w ten, w te, w ten świat fotografii, świat filmowania. No i dzisiaj muszę przyznać, że u co niektórych myślę, że pasja. Także śmialiśmy się, że część dzieci na swoje następne jakieś święto czy urodziny zażyczy sobie na pewno aparat fotograficzny i to nie będzie, uwaga, aparat na pewno telefoniczny. Piękne zdjęcia, uważam, że dzieło sztuki. To, co pokazali też taką cierpliwość, żeby uchwycić szybko biegnącego pająka, bo to też zauważyliśmy w lesie, bo byliśmy w uroczysku żubrów w Sulęcinie. No i, i też dzieci y, robiły zdjęcia i te zdjęcia są prześliczne, ale to, co mnie, y, co, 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 co ja zauważyłam, jak oni biegli za, za, za owadem, tak, czy, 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 czy jakby upatrywali tego pająka, żeby, żeby go uchwycić, czy robaka, czy, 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 czy muchę, czy, czy, czy kwiata, także to było piękne i, i myślę, że te warsztaty już pokazały ogromną, o, ogromną pasję tych dzieci. To są amatorzy, a za nami są wybrane oczywiście przez ekspertów zdjęcia, które oni uważają, że jak na amatora są, są naprawdę zrobione fenomenalnie.
Dzieci są bardzo energiczne i tu trzeba było sprostać temu zadaniu, żeby każde dziecko nie czuło się jakoś odrzucone, żeby każde dziecko miało styczność z tym aparatem i żeby każde dziecko zrobiło to zdjęcie, bądź też wzięło do ręki tą kamerę i żeby się nią pobawiło. Także no mówię specyficzne, ale jesteśmy bardzo z tego zadowoleni, że dzieci były po prostu aktywne.
Jest tam potencjał, jak będą go rozwijać, to Część pójdzie w fotografię reportażową, bo widać po tych ruchach, po wszystkim, że typowo dobrze się czują w reportażu. Inni bardziej gdzieś takie zdjęcia makro, nie makro na zbliżeniach, inni krajobrazowe. No jest potencjał, wiedzę też chłoną jak gąbka tak naprawdę, także zaciekawienie było duże. No i też dużo wiedzy przyjęli.
A co można poradzić młodym adeptom fotografii?
Pierwsza zasada, nie poddawać się, bo nie każde zdjęcie jest idealne i nawet my jako profesjonaliści dobrze o tym wiemy, doskonale wiemy, że czasami ujęcie czy zdjęcie no nie wyjdzie. Pierwsze to, żeby to pielęgnować w sobie, no bo jak już się zaszczepi jakąś pasję, no to trzeba to pielęgnować, żeby to przynosiło dalej efekty. No i trzecia zasada, bawić się tym. Uśmiechać się przy tym, to ma sprawiać radość, to nie musi być, to nie może być przymus. Nie może, nie mogą robić tego pod przymusem, albo stwierdzimy, że chcemy. Nie, róbcie to po prostu, żeby robić to z pasji i po prostu iść gdzieś z tym aparatem, nawet na spacer do miasta, wziąć ten aparat, zrobić zdjęcia, to jest zawsze pamiątka, to jest zawsze też i szkolenie siebie, kształcenie tej y, pasji, którą już zaczęli rozwijać, także od nas jesteśmy w stanie powiedzieć tylko tyle, że życzymy im bardzo dużych sukcesów, bo są naprawdę zdolne i chcemy, żeby tą pasję po prostu rozwinęli.
Podobnie jak w poprzednich edycjach warsztatów związanych z przyrodą, wśród prowadzących nie zabrakło Natalii Duer z Fundacji Dziupla Inicjatyw Przyrodniczych. Może ciągle rozwijana i pielęgnowana pasja do fotografii i filmowania sprawi, że któreś z uczestników warsztatów zostanie w przyszłości artystą bądź artystką fotografikiem lub zwiąże się z mediami. Kto wie?